Ale wiesz co?
Kolejna sprawa.
Wiesz, ale wiesz, tak bez pudru to się bardzo, <laughs> bardzo źle czuję, wiesz? To, wiesz ma...
Jesteś bohaterem, słuchaj, ludzie ciebie kochają, uwielbiają. Znowu dla nas pan Artur Różycki, oko w oko na żywca. I proszę pytanie, co z psem pana Cichońskiego?
Świętej pamięci, z tego co ja wiem, świętej pamięci pan, Ci, pan Cichoński ma syna i to tak naprawdę z tego co udało mi się ustalić, pan, syn pana Cichońskiego jest, jest właścicielem tego psa, z tym, że on się tym psem nie interesuje. Natomiast interesują się tym psem ludzie, mieszkańcy Pogalewa. I powiem tak, ja staram się zawsze reprezentować interesy zwierząt i wiem, że interes tego psa jest tam zachowany, tak? Ten pies jest karmiony przez mieszkańców, wygląda jak, jak, jak no, jest dobrze odkarmiony i, i ten, temu psu nie dzieje się tam krzywda. Oczywiście, zawsze mogłoby być lepiej i fajnie było, żeby ktoś przyznał się, że chce przejąć opiekę nad tym psem, stać się jego właścicielem. Ja tam byłem kiedyś na miejscu nawet z policją i ustaliłem, że temu psu nie, nie dzieje się krzywda. Gdyby się temu psu działa krzywda, podjąłbym bardziej intensywne działania, bo tak jak powiedziałem, reprezentuję interes tego psa i ten pies w tym miejscu to jest jego dom. On tam się wychował, on tam mieszkał, on tam miał swojego pana. No, na, na pewno trzeba do tematu podejść, zastanowić się, jak, jak to rozwiązać, żeby to było przede wszystkim z korzyścią dla tego zwierzęcia.
Dziękuję ślicznie.